Siema, dzień dobry, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale, witam was bardzo serdecznie. Gramy dzisiaj w Minecraft UHC, by the way, timery admin. I gramy dzisiaj w specjalną, słuchajcie, rundę, podczas to której z liści zamiast, ale raczej pomimo jabłek, bo z taką samą częstotliwością jak jabłka wypadają losowe itemy. Więc naszym dzisiaj zadaniem będzie po pierwsze ścinanie drzew, po drugie będzie robienie sobie motyk na ścinanie tych drzew, no 30 minut. No i generalnie co, chciałbym pozdrowić was bardzo serdecznie, słuchajcie, pamiętajcie o tym, żeby ocenić montaż w komentarzach, ponieważ ten odcinek też prawdopodobnie będzie montowany przez montażystę, lol. Więc siemano, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, dla mnie to jest dłuższa przerwa w ogóle, jeśli mogę wam powiedzieć, ten odcinek, ponieważ nagrywam go po świątecznej przerwie, więc jestem niesamowicie po prostu szczęśliwy, niesamowicie naenergetyzowany, że mogę dla was nagrać dzisiaj odcineczek. No jak wspomniałem, gramy dzisiaj, słuchajcie, odcineczek tutaj, którym jest właśnie Minecraft UHC, ale z liści wypadają losowe OP przedmioty. Generalnie chcę wspomnieć, że możecie wpaść do opisu tam na dole, tam gdzie strzałka pokazuje, ponieważ słuchajcie, ten plugin dla nas wykonał Pabelito04, który właśnie stworzył dla nas ten plugin. To brzmi bardzo nie po polsku. Dobra, ale nieważne, ja muszę po pierwsze zdobyć cobblestone'a, po drugie muszę zacząć rozwalać drzewa w celu poszukiwania itemów. Taka jest moja misja. Mamy 35 minut na ten moment, żeby zdobyć sobie cały ekwipunek, jaki potrzebujemy. Nie jest to wcale nic takiego mega OP, jakby się zdawać, ponieważ szansa na wypadnięcie tych itemów to jest około 0,5% na każdy liść. Więc reasumując, jak ktoś umie matematykę, to wie, że to dużo nie jest. Generalnie są dwie szkoły zbierania tych tak naprawdę itemów z liści, ponieważ albo możemy niszczyć liście, albo możemy niszczyć drzewa. Więc generalnie, nie wiem, wybierz sobie, którą klasą ty jesteś, mordo, czy jesteś drwalem, czy jesteś, nie wiem, górnikiem, czy coś tego rodzaju. No i generalnie co, no zbiorę sobie drewno jeszcze, przy okazji mogę zniszczyć te liście tutaj i pozbierać sobie to. I tak jak wspomniałem, nie niweluje to dropienia jabłek. Wypadają takie itemy jak potki Strange'a, Speeda, Slowa, także po drodze jeszcze można dropnąć rzeczy od Protection 1 do Protection 4, a także itemy Thorns, Fire Protection, Sweeping Edge, no generalnie ta pula OP itemów, którą już znacie. Przy okazji, montażysta, pojaw się na ekranie, siema, przywitajcie się z montażystą. Słuchajcie, ja wspominam, jak to we wszystkich odcinkach montowanych przez montażystę, żebyście ocenili jego robotę w komentarzach. Montażysta z miłą chęcią na pewno przeczyta wasze komentarze i tak dalej. Zauważyliśmy ostatnio pod poprzednim odcinkiem, że ten typ montażu, który jest zademonstrowany na poprzednim filmie, czyli prawdopodobnie na tym też będziemy stosować się do takich, powiedzmy, zaleceń jak z poprzedniego odcinka, jest tym, który wam się jakoś bardziej spodobał, więc cieszymy się bardzo. No i że tak powiem, czekamy na wasz feedback, jeśli chodzi o ten też odcinek, ponieważ tym razem też jakby zastosujemy się do waszych komentarzy. Przede wszystkim chciałbym jeszcze was zaprosić na Twitch TV, łamany cyferkowy. Macie, słuchajcie, czat, tamten czat jest dokładnie, słuchajcie, z nami, więc bardzo serdecznie zapraszamy was na transmisję na żywo na Twitchu, gdzie codziennie, słuchajcie, nagrywamy dla was właśnie tam odcinki. Dzieją się tam różne dziwne rzeczy. Gramy na przykład w sobie w takie dziwne tryby, UHC się nazywają. No i ja serdecznie osobiście polecam wpaść, na pewno każdy tutaj też poleca.
Także przywitajcie się wszyscy, czaty standardowo i jeden, i drugi czat, proszę zbliżenie na jeden, proszę zbliżenie na drugi, możesz przepołowić ekran czy coś tego i teraz będą po prostu wszyscy, słuchajcie, ładnie tutaj ujęci, prawda? Wszystkich bardzo ładnie widać, dzień dobry, pozdro YouTube. Jeśli byłeś na tym odcinku, pamiętaj, żeby napisać w komentarzu, słuchaj, w której minucie dokładnie widać cię na czacie, bo to jest bardzo ważne, żebyście, pamiętajcie, swagowali się tym, że wpadacie na streamy, bo streamy są bardzo ważne. No i tak jeszcze raz odpowiem sobie na jedno pytanie, o które zadajecie. Cyfer, kiedy streamy na YouTubie? Nigdy. Tak, wracając, to znaczy nigdy to jest dużo powiedziane, po prostu jak na razie nie planuję przynajmniej wracać, bo ja się na Twitch TV bardzo dobrze czuję, więc serdecznie was tam zapraszam do oglądania, bo jakby nie było, no ale przede wszystkim polecam odcinki, które są tutaj na kanale YouTube, na kanale Cyfer, no bo jakby nie było, wrzucamy prawie co to jest? Spam dostał od, what the fuck? Okej, Mojang wykikował nam gracza. Ciekawe. Dobra, co w ogóle próbuję zdobyć, słuchajcie, w podziemiach? Tak naprawdę moją podstawową rzeczą, którą chcę dzisiaj zdobyć, <laughs> byłyby w sumie dwa diamenty najlepiej, ponieważ potrzebuję, słuchajcie, zrobić sobie motykę. Motykę, która wytrzyma jak najdłużej, która wytrzyma jak najwięcej. Lol, KGW. Mój podstawowy item został dzisiaj naprawdę doceniony przez ten odcinek. Generalnie pomysł już z tego co wiem pojawił się i na polskim, i na zagranicznym YouTubie w kilku, powiedzmy, egzemplarzach i tak dalej, w kilku jakichś opcjach zagrania. Ja chcę jednakowoż nadmienić, słuchajcie, że ten odcinek nie jest inspirowany niczyim materiałem, a jest to po prostu pomysł, który gdzieś tam sobie po drodze wymyśliłem, ale jednakowoż zaznaczam, że takie materiały, słuchajcie, możecie, prawda, spotkać za granicą i tak dalej, wystarczy prawdopodobnie wpisać ten sam tytuł, tylko że po angielsku. No ja nie przeglądałem specjalnie, to jest taki pomysł, który sobie wymyśliliśmy po prostu, wymyślając kolejne to odcinki. No i cóż mogę powiedzieć, mam nadzieję, że wam się też to przede wszystkim spodoba. Jakby nie było, prawdopodobnie teraz lekko zwiększamy trochę sobie częstotliwość wrzucania filmów z powrotem, ponieważ ja jestem znowuż wypoczęty, mam więcej energii, więc mam nadzieję, że to będzie fakt akurat, a nie jest takie, że mówię to na odcinku i tak naprawdę to nie będzie się działo. Więc pomijając to przede wszystkim, dobra, mam dużo tego żelaza. No i fajnie by było sobie może jakieś te itemy już pójść w końcu zbierać, ponieważ 5 minut, słuchajcie, już minęło. Chociaż w sumie, może wiecie co, ja jednak faktycznie poszukam tych motyk. Ej, przypomniała mi się jedna rzecz, wait, teraz szybko, crafting, cyk, cyk, lecimy, kurde, przecież dodałem specjalnie stalowy kilof, żeby szybciej się nam kopało, słuchajcie. To jest jedyny chyba customowy crafting w tym momencie włączony, jeszcze prosiłbym admina o zweryfikowanie tak naprawdę. I to jest, słuchajcie, crafting, którego możemy używać. Jest zrobiony po to, żeby szybciej kopać, ponieważ nie na kopaniu dzisiejszy odcinek polega. Pamiętajcie oczywiście, jeśli macie jakieś pomysły na odcinek, jaki moglibyśmy nagrać, słuchajcie, żeby napisać w sekcji komentarzy wasz pomysł, a być może niedługo on się pojawi na którymś z kolejnych odcinków. Chciałbym, słuchajcie, wrócić do większej częstotliwości publikowania niż te co drugi dzień i tak dalej, więc musielibyście mi, słuchajcie, moi drodzy, pomóc, że tak powiem. Nie, że nie mam pomysłów czy coś takiego, tylko tempo realizacji niektórych trwa długo. Także no, wracając, powiem wam, że kurczę blade widzowie, piszcie wasze propozycje, ja myślę że może to w każdym razie pomóc. Butelki z expem. A nie, to craftingi wszystkie te, które byśmy chcieli. Pozdrawiam moderatorów. Maniek, pozdrów moderatorów.
Dobra, jedno, do czego mam talent, to jest znajdowanie jakichś ładnych cave'ów. Tego to jestem pewny, ale niestety widzę, że diamentów tutaj za bardzo nie ma, słuchajcie. Ja też jestem troszeczkę odzwyczajony od klocków, bo jak wspominałem, akurat jest świeżo po świętach. Dla was to już jest termin prawdopodobnie tydzień po, no ale dla mnie to jest świeża sprawa, że tak powiem, więc miałem troszeczkę przerwy ja od klocków i z tegoż powodu, no, że tak powiem, no, <laughs> wiecie, trochę wolne tempo, nie ten wzrok, nie te, kurcze, taktyki, tak powiem, więc może być dzisiaj generalnie różnie ze mną, jeśli o to chodzi, ale mam nadzieję, że i tak popiszę się jakimś chociaż tutaj poziomem. Z tego, co widziałem, to nie wiem w sumie, czy są jakieś spoceńcy, możecie spojrzeć sobie na tabie, kto jest. Jeśli są jakieś spoceńcy, to serdecznie pozdrawiam każdego. Proszę, nie fokusujcie się czy coś. Dobra, a ja muszę znaleźć te diamenty w dalszym ciągu walone, kurde. Dobra, walił to. Szczerze, idziemy na powierzchnię, zrobimy sobie, kurde, bele ten, zrobimy sobie motykę. A, ja ci, Maniek, tak przypominam, nie, Pepo, ty moja kochana, że możesz sobie wyciąć do odcinka, co ci się chce, nie? Bylebym nikogo nie obrażał akurat. Chyba że ciebie. <clears throat> Znaczy, nie, ja nie obrażam montażysty. Wcale. Nie, tak się nie dzieje. On kłamie, jeśli tak powie. Ja wcale nie przytrzymuję żadnych moderatorów piwnicy. Jest i ona, jest powierzchnia, słuchajcie. I co więcej, widzę, że, słuchajcie, w tym momencie, kurczę blade, zrespiłem się przy samym spawnie. Cześć, krowa. Ale generalnie moją misją teraz będzie, słuchajcie, zdobycie itemów, które można zdobyć właśnie z drzew. Przy użyciu tych wszystkich customowych dropów, powiedzmy, customowych, losowych. Tak, losowe, to będzie chyba dobre słowo, losowe dropy. Więc generalnie mam, słuchajcie, dwie szkoły na ten moment. Po pierwsze, wyłączyć sobie dźwięki, wziąć motykę, skoczyć sobie na czarny dąb i ścinać generalnie liście. Po drugie, można zrobić sobie... No, nie można w sumie, zapalniczka nie zadziała, bo halo admin, wyłącz rozprzestrzenianie się ognia. No i jest jeszcze trzecia szkoła, czyli po prostu można ściąć całe drzewo i czekać, aż liście opadną. Proszę za mną nie chodzić, bo zaraz będę musiał się pana pozbyć. No i generalnie na tym polega cały fan tego, o właśnie, o, <laughs> PogChamp! Właśnie, kurde, trafiłem siekierę, no. No i na tym generalnie, słuchajcie, wygląda, działa to wszystko, że tak powiem. I to nie jest tak, że te itemy dropią za jabłka. Jak możecie zobaczyć, jabłka dropią normalnie, a jest to jakby dodany z procentem takim samym, jak mają jabłka, losowe różne itemy. No i generalnie, jak widzicie, tak jedna motyka przeciętnie starczy na jeden, może czasami dwa itemy. Z góry wam powiem, że pula jest naprawdę spora, ponieważ można tutaj od żelaznych po diamentowe, z różnymi enchantami, przede wszystkim jeszcze można z koksami, z refilami i tak dalej tutaj troszeczkę, że tak powiem, pohandlować. Ale no to trzeba już do tego mieć naprawdę farta. Ja mam na przykład szczęście, bo uważam, że taka siekiera to jest szczęście. Okej, on sobie tu zbiera. Dobra, nie będzie mi przeszkadzał w każdym razie chyba. Mamy też farta, że wybraliśmy akurat odpowiedni świat do tego, ponieważ mamy tutaj dużo liści. Znaczy, to nie tak, że pierwszy świat to była mesa i tam drzew w ogóle nie mieliśmy prawie. Ale to jakby wiecie, to nie na tym polega odcinek, żeby mieć losowy świat, tylko żeby świat mógł jakby uwydatnić to, co nagrywamy, co my mamy. Protection 4 buty, nie no, po prostu powiem wam kozak. No w tym momencie co ja mogę robić? Mogę ścinać co najwyżej liście, słuchajcie. No i liczyć na to, że trafię jeszcze jakieś więcej itemów. Przydałoby się jeszcze możliwość trafienia diamentów generalnie z tych liści, albo złota, no ale niestety, tak dobrze to nie ma.
Okej, Thorns 1 klata. Wydaje mi się, że taki drop, szczerze mówiąc, bardzo mi odpowiada, więc cieszę się, że go tutaj trafiłem. No i generalnie, cóż, moi drodzy, hełmik Unbreaking 2. Szkoda, że nie Protection, ale szczerze, prawie cały diamentowy set. Jestem jak najbardziej za, że tak powiem. Zrobię sobie od razu, wiecie co, dwie motyki w tym momencie. Generalnie wydaje mi się, że tego trybu idealnie by działały skompresowane motyki. Jeśli podzielasz mój punkt myślenia, to nie wiem, napisz w komentarzu, mordo, jakie mogłyby być te motyki. Ale kurczę blade, cóż, no, nie wiem, wydaje mi się, że liście w każdym razie nie będą po 1000 razy robione, więc to chyba tylko dzisiaj taki odcinek jest, nie wiem. Słuchajcie, to wszystko zależy od was. No, zawsze poza tym na live możemy zagrać sobie jeszcze raz taki tryb. Jeśli oczywiście byście chcieli i byście wpadli, jeszcze raz powtarzam, Twitch TV, łamany cyferkowy, nie Twitch, jak ostatnio w odcinku mieliśmy w sumie literówkę. Nieważne, ale w każdym razie pamiętajcie o tym, żeby wpaść na Twitchunia, bo tam się dzieje dzicz, że tak powiem. Jasny luj, co to jest? Halo! O, dobra, stąd zawijamy, tu jest Kubos, to o nie, nie, nie. Tak widzę, że generalnie, powiem wam tak, taki tryb na pewno nie przyczyniłby się do rozrostu jakiejś puszczy czy coś tego. Dzień dobry, więc dobra, ja sobie tutaj przejdę, czy tam jest Garbolunio, okej, czyli widzę, że nie tylko ja się to jakby tutaj fajnie pouzbrajałem. No, całkiem spoko. Jedyny plus na pewno jaki jest dzisiaj, co mogę powiedzieć, ja osobiście bardzo doceniam, że dzisiaj nie zbiera się tych itemów tak Fuck? Że nie zbiera się tych itemów tak totalnie machinalnie jak zwykle. Czyli, że kurczę blade, trochę jednak trzeba się pomęczyć, żeby tych itemów troszeczkę nazbierać, nie? To jest na pewno dosyć spory plus, jeśli chodzi o pozostałe odcinki, takie z losowym dropem i tak dalej. Co ty mi tutaj? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie! Ej, ale ja nie znikłem. Dobra, nieważne, w każdym razie. Szczyt komedii, szczerze mówiąc, na tych transmisjach na żywo. Polecam. Nie, idź sobie, Kacper, poszli ode mnie. Idź stąd, why are you running? Don't... Nie, idź sobie! Zara kika wyrwiesz. Zara kika wyrwiesz, jak se nie pójdziesz stąd. Okej, welcome guys, I'm back, że tak powiem. Dzień dobry, wróciłem, słuchajcie. Tak wygląda moje, słuchajcie, uzbrojenie. O kurczę, myślę, że generalnie dobre. Ja jestem dobrze uzbrojony, szczerze mówiąc, widzowie. Mam tylko nadzieję, że nie trafię na kogoś, to jest lepiej. Tak by the way, za minutę rusza PvP, więc ja bym musiał się tutaj obejść i zobaczyć sobie, gdzie są jacyś przeciwnicy. Nie chciałbym na pewno na Kubosa w pierwszej fali trafiać i może na Kacpra sobie też nie. Więc trzymajcie kciuki, chociaż widzę, że tu jakieś szmule są. Dobra, jest tu jakiś szmulec, kurde. O, dzień dobry, cześć. Jeszcze minuta do PvP w każdym razie. No, ja powiem tak, nie miałem całkiem może tak nieskończonego, że tak powiem, pecha. To w ogóle Maciek, cześć, cześć Maciek. Ach, kurwa! Chodź tu! Ja nie wiem, co zrobiłem właśnie w tej chwili, ale okej. Admin? No, to będziemy walczyć na spojrzenia. A, fuck! To działa! A!
Kurde, user, ty szmulcu, ty, czemuś ty tak zrobił teraz nagle? Ja pierdyle, no. Zara oberwę, dobra, ziomek poszedł, dobra, ja muszę sobie zjeść. Potkę zmarnowałem, no ja po prostu nie wierzę, no. W takim momencie włączył mi PV. Nie, jak kurde byłem gotowy do walki, to nie. To w ogóle nic nie było, nie? Czekaj, mam plecy, mam plecy, dobra. Dobra, cyk. Hit po... O! Shit, ale obrywam, kurde, za długo nie grałem. Dobra, jest tarcza, super. Dobra, cyk. Kurde, bele tarczę mi rozbił. Dobra, szybkie podbudowanie. Musimy się odsunąć. Dobra, ten drugi niech w niego wleci. Ja to robię ten, RG flag było. RG flag, dobrze, dobrze. Tłumaczysz się. Winny się tłumaczy. Tłumaczy się winny. Dobra, cyk. Pięknie. Dobra, jest dwa hity. Trzy hity. O kurde, tutaj mama, mama, le, dosłownie. Dobra, cyk, poszedł krycik. Ja, człowieku, tam miałeś loła we mnie, co ty we mnie bijesz? Ja piełdyłę normalnie, że tak powiem. Ja to po prostu piełdyłę. Jak ty we mnie kurde walisz? Dobra. Jest tutaj mamma le, że tak powiem. Mama kurcze. Dobra, jest tu ziomek drugi. Okej. Dobra, cyk, poszedł hicik, pięknie. Dobra, trzy hiciki. Okej. Koks! Fuck! Dobra, uciekamy. Tam był koksik zjedzony, kurczę. Nie ma co konkurować z osobą, która jest na koksie. Okej, dobra, on chyba wjechał w nią, super, dobra, ja się stąd oddalam, wiecie co? Walił szczerze mówiąc walkę z nimi, może poszukam sobie jakiegoś innego killa, by the way, trochę mało jedzenia mam. Dobra, wiecie co, jest nadzieja, jest nadzieja, jeśli dropnę koksa, tak, koks to jest to, co muszę dropnąć. Dobra, na razie nic nie widzę, ja muszę sobie zrobić teraz tak, motyka, cyk, nic kurde bele nie mam, jest lipa, mam stack sadzonek, co jest? Dobra, trochę cursed, szczerze mówiąc, confusing takie. A! Idą tu! Dobra, Mati. Mati i mama, dobra. O, oni są po koksach, to ja podziękuję, szczerze mówiąc. Dobra, chyba że załaduję sobie tutaj. Tyk. Dobra, idź do przodu. Szmulce dwa we mnie, kurde, biją, no. A! Dobra, biją się ze sobą, super. Że tak powiem, dobra, ja sobie zjadam co nieco. Niech się biją, niech sobie zadają obrażenia, słuchajcie. O, dobra, speed breeding w ogóle nie zadziałał. Dobra, tam zaraz ktoś pada, tam zaraz ktoś pada. Dobra, dawaj hitboxy, typie. Dobra, tu chyba lołek już wlatuje. Dobra, dwa hiciki wleciały, super. Halo. Dobra, jestem, elo. Elo 350, typie, tam jest jeszcze jeden typ, dobra, muszę uważać. Jakieś itemy. O, jakieś itemy, dobra, wal się. Pain of Anthropon, serio. O, tu jest jeszcze jeden miecz. Dobra, jest hicik, poszedł. Okej, zmylony. Dobra, hicik, pięknie. Oj, kurde, taktik. O! Dobra, jest hicik, pięknie. Dobra, jest krytek.
Dobra, nie ma tarczy. Pyk, krytyk. O Jezus, kurde! Ale dostał. Ale poszła strajfa w tym momencie. Znaczy strajfy nie było tak de facto. O kurde, koksik wlatuje. No nie, prawie mi się go udało, kurde, zaciukać. Jakby nie miał koksika, to byłoby lepiej dla mnie. Dobra, jestem. Oho, typo wszedł mi tutaj, super. Dobra, nie ma co z tobą walczyć w każdym razie, więc ja stąd zwiewam. Zawijam bagietę! Dobra, dostałem chyba z knoka. Dobra, jest, kurde bele. Zwiewam. Ja pierdyle. Ale mi tego brakowało, ale tych emocji mi brakowało, nie? <laughs> Dobra, pokczamp, chyba zwiałem mu. Idzie za mną, ale dobra. Na szczęście dam radę na tyle chyba odbiec, że już nie dobiegnie do mnie. Może go ktoś inny zaczepi po drodze. Przy okazji zaraz border rusza. W sumie już ruszyć powinien. O nie, widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie, leci za mną. Proszę, zostaw mnie. Ja mam... Nie, nie mam dzieci w sumie. Ale ja mam... No w sumie też nie mam kredytów w żadnej innej opcji walucie. O nie, on jest za mną. On za mną jest. He is coming. He's coming, my friend. Dobra. <laughs> Idę w tą stronę. Cześć, chłopaki. Chcecie się z kimś jeszcze... O, widzę, że... Dobra. Słuchaj, tam masz przeciwnika, nie? Tam, o, tam jest przeciwnik jakbyś... No przestań za mną chodzić! To jest, kurde, zabawa. Ach, wicofie. Cóż powiem. Dobra, mam półtorej serca. Misia! O Jezus, ty mnie tu... Ty mnie, kurde, człowieku, ratujesz dupkę teraz. O Jezus. Idź sobie! Idź sobie! No nie! Szmule. Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę i tak dalej. Wpadniecie do... Na Twitcha w sumie. To co? No, dzięki za oglądanie. Miłego dnia i miłej roboty montażyście. Cześć.